Marbruk. Czwarta walka w formule semi-pro, 84 kg. Do ringu zapraszam Brajan Siwiec Siwak.
Księstwo Poznańskie. Druga strefa. IFAM, WSRH, Kaczor.
Mój rap to mój detoks, mój honor i etos. Tu każdy z nas zarabia według własnych metod. Oto miejski beton, dumnie powiewa herb, a pierwszy wers wali cię z nóg jak prawy sierp. Gram fair, mimo że życie jest niesprawiedliwe. Strzeż się noży w plecach i dwulicowych dziwek. Znasz już moją ksywę, oto zachodnia flanka. Codzienna walka, synu, zawyżam standard.
My tworzymy prosto serca rap bez winy. Mijają lata, dni, godziny, brat. My za niczym nie gonimy. Olewamy wyścig szczurów. Śmiejemy się prosto w twarzy samolubnych królów. Upadły imperia, dla was jest cała Syberia. Nasza miejska arteria, nasz styl, twoja histeria.
Mój rap to mój detoks, mój honor i etos. Tu każdy z nas zarabia według własnych metod. Oto miejski beton, dumnie powiewa herb, a pierwszy wers wali cię z nóg jak prawy sierp. Gram fair, mimo że życie jest niesprawiedliwe. Strzeż się noży w plecach i dwulicowych dziwek. Znasz już moją ksywę, oto zachodnia flanka. Codzienna walka, synu, zawyżam standard.
My tworzymy prosto serca rap bez winy. Mijają lata, dni, godziny, brat. My za niczym nie gonimy. Olewamy wyścig szczurów. Śmiejemy się prosto w twarzy samolubnych królów. Upadły imperia, dla was jest cała Syberia. Nasza miejska arteria, nasz styl,
Mój honor i etos, tu każdy z nas zarabia.
A jego przeciwnikiem będzie Patryk Guliwer Uniejewski.
A jeśli to ostatni moment, nie będzie już dodatkowych wspomnień. To nie jest osiem, lecz siadaj obok mnie. Przytul się do mnie najmocniej. Wszystko.
Walka w formule semi-pro, kategoria wagowa 84 kg. I tak, w niebieskim narożniku o 21-letni debiutant, reprezentant klubu Centrum Sztuk Walki Chojnice, Brajan Siwek! Siwak! Jego przeciwnikiem w narożniku czerwonym 25-letni debiutant, reprezentant klubu DOJO Wągrowiec, Patryk Guliwer Uniejewski! Sędzią ringowy będzie pan Piotr Szyba.
Odejdź w lewo, odejdź w lewo, tak jest, za oddech. I zaczynamy akcję, zaczynamy, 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 teraz. Tak jest, i popraw.
Fronta!
Tak jest! I popraw! Na górę!
Mówiłem, kurwa, mówiłem!
Nie mogę skoczyć!
Udało się mi, gówniarzu z paletką. Zobacz, jak to mordo trafia, więc nie mów mi proszę, co mam robić. Powiesz mi, że to pornografia, a ja wtedy ci powiem, że to Gombrowicz. Robię to, co chciałem, mama, musiałem tylko przebić ścianę głową. I choć wiele rzeczy da się złamać, niech to nie będzie raz dane słowo. Płakałem zamknięty w łazience, a tamte demony krążą do dzisiaj. Potem wziąłem los w swoje ręce, no bo przecież on i tak wam wisiał. Nawet mi nie
Do wręczenia nagród zapraszamy reprezentanta firmy Marbruk.
To wjeżdża hamową nadrem, nie wracam na szczyt, bo nigdy nie spadłem. Nieśmiertelny jak Ciro Di Marzio, sukces smakuje mi bardzo.
Walkę przez nokaut w pierwszej rundzie zwycięża Patryk Gulliver Uniejewski!